Zamiar jechać na zawody fitness.
Wow, super!
Tak, bo ja mam rewelacyjne mięśnie po tacie genetycznie i mniej, w ogóle mniej mnie kosztuje wysiłku, żeby dojść do takiej sylwetki jak na przykład no, osoby, które nie mają takiego szczęścia genetycznego.
Okej, ale chciałabyś na przykład być też taką mentorką w fitnessie, jak są niektóre znane panie?
Ja myślę, że już jestem, ponieważ faktycznie tę sylwetkę mam wspaniałą. Mówię to wprost, bo widziałam siebie wczoraj na scenie, nie mogłam wyjść z podziwu. Mam 41 lat i no jest to wynik mojej ciężkiej pracy, dyscypliny. Ja cały czas jestem mentorką. Od 10 lat niezmiennie powtarzam moim fanom, jak ważne jest zdrowe żywienie, jak ważne są te nawyki, które ja mam, że to nie spada mi z nieba, to nie jest tak, że ja się budzę i o, po ojcu mam super mięśnie. Nie, to wszystko jest wynikiem dużej konsekwencji i bardzo dużej dyscypliny. To też super wpływa na zdrowie, bo dzięki temu właśnie możemy dużo na przykład chorób autoimmunologicznych zahamować, nie tylko patrząc próżnie na, wiesz, cerę czy ciało, ale też właśnie od wewnątrz, więc może zrobię kiedyś taki obóz, ale to chociażby obóz musiał być, który bardzo dużą uwagę przykłada na jakiś taki psychologiczny rozwój, bo to jest dla mnie mega ważne.